Ja jeszcze nikomu nie odmówiłam. Zresztą ja mam bogate doświadczenia, byłem kiedyś stewardessą w PKS-ie. Także wszystko wiem. To co, idziemy? Chodźcie.
Tak, wie pani co, tylko moment, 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 moment.
Teczki na biegiem.
No my szliśmy z darami, jacyś miejscowi ludzie w dresach nam je zabrali.
Co się dzieje?
Chcielibyśmy, żeby nam pani pomogła.
O Melchiorze, co poczniem, co poczniem, co poczniem, co?
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Co się kuźwa z jasełek zerwaliś? Chłopaki, nie tegujcie, ja wam te dary załatwię. Co to były za dary?
Złoto, kadzidło i mirra.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Tu za murem jest kościół, to on kadzidło załatwię. Teraz tak, złotol. O, dzidek ma puszkę złotolu w piwnicy, także kadzidło jest, złotol jest.
A mirra?
A Mirek to nie wiem, czy z wami pójdzie.
Nie mirrek, tylko mirra.
A co to jest ta mirra?
No to jest taki balsam leczniczy.
To trzeba było tak od razu.
Ma pani mirrę?
Czy ja mam mirrę? Ja się z mirrą nie rozstaję.